Szanowni panowie generałowie, szanowni państwo, e, mam przedstawić, jak wygląda modernizacja karabinka pięć pięćdziesiąt sześć M S B S Grot do wersji A trzy. Żeby mówić o ewolucji tego karabinka, nie możemy zapomnieć jego historii, która, jak widzicie, sięga roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, właściwie to lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Kiedy to pojawił się pomysł opracowania nowoczesnego polskiego karabinka automatycznego, który zastąpiłby w przyszłości karabinki bazujące na rosyjskiej konstrukcji rodziny A K. Inicjatorem i autorem nazwy M S B S był profesor Woźniak z Wojskowej Akademii Technicznej. Projekt badawczy wykonywany był przez W A T we współpracy z Fabryką Broni w latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące szóstego. Założeniami projektu były, że ma być to karabinek na nabój pięć pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć milimetrów, modułowość ma być zachowana w tej broni, broń ma być przystosowana do użycia przez prawo- i leworęcznych strzelców, zmienny kierunek wyrzucania łusek na prawą i lewą stronę, łatwo wymienne lufy, regulowany system gazowy, zasilanie z magazynków typu A R piętnaście i szyny Picatinny według Stanagu na górze komory zamkowej. Jak widzicie, już dwadzieścia lat temu założono pewną budowę karabinka, który mamy, użytkujemy w dniu dzisiejszym. W dwa tysiące ósmym roku nastąpiła prezentacja makiety trzy D. To jest to zdjęcie po lewej stronie. Jak widzicie, no niewiele przypomina naszego grota, ale taki, taki był to, taka była makieta pierwsza. W dwa tysiące jedenastym roku nastąpiła, nastąpiło podpisanie umowy na realizację projektu M S B S i tutaj również e, ten projekt wykonywany był we współpracy W A T u z Fabryką Broni w Radomiu. W dwa tysiące czternastym roku nastąpiła implementacja e, karabinka do programu Tytan. W dwa tysiące siedemnastym roku zakończono badania kwalifikacyjne karabinka i również w roku dwa tysiące siedemnastym podpisano pierwszą umowę na dostawę karabinka do sił zbrojnych. Zgodnie z tą umową dostarczonych zostało do sił zbrojnych pięćdziesiąt trzy tysiące karabinków w wersji A jeden, A zero i A jeden. Wprowadzenie karabinka do sił zbrojnych w wersji już A dwa nastąpiło w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ile broni mamy dzisiaj w szeregach w siłach zbrojnych? Aktualnie to jest już ponad sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, z czego dwadzieścia sześć tysięcy jest w wersji A jeden. W wersji A zero w chwili obecnej już nie mamy. I tutaj procentowo, jak widzicie, w Wojskach Obrony Terytorialnej mamy dwadzieścia sześć procent całości, w wojskach operacyjnych ogólnie sześćdziesiąt osiem procent i w jednostkach szkolnictwa wojskowego około siedem procent.
Dostawy karabinka M S B S w wersji A trzy, zgodnie z deklaracją producenta planowane są od drugiego kwartału przyszłego roku. Pierwszą wersją dostarczaną, jak już wspomniałem wcześniej, była wersja A zero. Trzeba też mieć na uwadze jedną rzecz, że praktycznie każda broń wprowadzona do wojska podlega procesowi modernizacji, który ma kilka korzeni. I to, to jest właśnie powód, dla którego e, powstawały kolejne wersje. Wersja A jeden, A dwa i teraz będziemy mieli A trzy. Po pierwsze, żadne testy producenta i wdrożeniowe nigdy nie oddadzą w stu procentach realnego użytkowania danej broni przez żołnierza w polu walki lub na wojnie. Po drugie, użytkownik w miarę zapoznawania się z daną konstrukcją i jej możliwościami zauważa zarówno dobre, jak i złe strony. Po trzecie, sam producent często dopracowuje konstrukcję czy wprowadza nowe elementy do niej. Po czwarte, nierzadko użytkownik podpowiada producentowi, jakie jeszcze funkcjonalności powinna mieć dana broń. Tak jak wiele innych rozwiązań technicznych na świecie, tak i karabinek nie uniknął tak zwanego wieku dziecięcego. E, czyli, powstaje, czyli to są właśnie te elementy, których producent nie był w stanie przewidzieć, które nie wyszły w ko-, w użytkowaniu. Dopiero przekazanie broni żołnierzom ze zróżnicowanymi uwarunkowaniami i przyzwycz-, i przyzwyczajeniami, użytkującymi broń w różnych, w różnorodnych warunkach, pozwoliła na rzetelne sprawdzenie jej funkcjonalności. Żołnierze użytkujący te karabinki zwracali uwagę na konieczność poprawienia pewnych elementów. Producent wsłuchuje się w ich potrzeby i dlatego po wersji A zero powstała wersja A jeden, gdzie zmieniono akurat w tym przypadku kilka, kilka elementów. Obecnie w użyciu jest trzecia wersja karabinka, czyli A dwa, w której wprowadzono już troszkę więcej zmian konstrukcyjnych postulowanych przez użytkowników. I tak po kilku latach użytkowania wersji A jeden przyszedł czas na zmiany i wprowadzenie wersji A dwa, gdzie zmieniono między innymi zespół łoża z wydłużoną na-, nakładką, rękojeść o kącie nachylenia piętnaście stopni produkcji fabryki broni, osłony tworzywa łoży też produkcji fabryki broni, uchwyt przedni wyposażony w system mocowania M-LOK, zamek wraz z glicą zmodyfikowany w celu zwiększenia wytrzymałości glicy w zakresie treningu bezstrzałowego na sucho. Pas nośny dwupunktowy. Modyfikacja polegała na uproszczeniu konstrukcji poprzez usunięcie możliwości przenoszenia broni w konfiguracji pasa jednopunktowego oraz wydłużeniu odcinka taśmy do szybkiej regulacji o dwadzieścia centymetrów.
I tak bezpośrednio po wprowadzeniu wersji A dwa do sił zbrojnych fabryka broni rozpoczęła pracę nad kolejną wersją i po kilku latach zbierania doświadczeń przyszła kole-, kolejna wersja A trzy. Zanim jednak omówię, na czym polegały te zmiany, trzeba jeszcze wspomnieć, jak wygląda cały proces wprowadzania tychże zmian. Wszystkie zmiany konstrukcyjne, począwszy od wersji A zero przez A jeden, A dwa do A trzy, w większości właściwie, może nie wszystkie, zostały zainicjowane przez użytkowników. Między innymi w czasie corocznej konferencji Grotowisko organizowanej właśnie przez Dowództwo Wojsk Obrony Terytorialnej, w których, w których zawsze uczestniczą przedstawiciele producenta, czyli fabryki broni, przedstawiciele Agencji Uzbrojenia, Dowództwa Generalnego, Inspektoratu Wsparcia, Wojskowej Akademii Technicznej, żołnierze wojsk operacyjnych, jak i żołnierze, e, Wojsk Obrony Terytorialnej. Na pewno część z panów uczestniczyła w którymś z tych grotowisk, więc wie, jak zagorzała dyskusja, jakie pytania, y, jakie pytania są zadawa-, zadawane producentowi i te pytania nie trafiają w próżnię. Zawsze producent wynik-, wyciąga z nich jakieś wnioski. W czasie konferencji następuje wymiana doświadczeń oraz gromadzenie wniosków płynących z dotychczasowej eksploatacji karabinków Grot w Siłach Zbrojnych. Efektem tych informacji jest mozolna praca konstruktorów, e, producenta, prowadząca do coraz lepszych rozwiązań. Szanowni Państwo, trzeba mieć na uwadze także proces wprowadzania zmian do konstrukcji, szczególnie broni, obwarowany, i ten proces obwarowany jest szeregiem przepisów. Dlatego to nie dzieje się z dnia na dzień i to, co powiedziałem, że proces, e, ten może zająć rok, dwa, trzy lub pięć. Zmiany konstrukcyjne, kiedy już zostały przebadane, najczęściej jest to badanie typu wykonywane przez, na podstawie programu badań i metodyk badań, które podlegają uzgodnieniom z Agencją Uzbrojenia w tym przypadku, pociągają za sobą konieczność opracowania karty zmian technicznych do dokumentacji technicznej wyrobu i dopiero po wewnątrzresortowym uzgodnieniu, czyli przerobieniu ścieżki Agencja Uzbrojenia, instytucja ekspercka, czyli dowództwo wojsk, akurat Obrony Terytorialnej w tym przypadku, organ logistyczny, wykonawca ma możliwość wprowadzenia zmian do y, konstrukcji. Jest to wymagająca i często czasochłonna procedura, zarówno po stronie wykonawcy, jak i po stronie jednostek resortu obrony narodowej. Jakie zmiany będziemy mieli? Ponieważ tego karabinka jeszcze nie ma, ale w tej chwili można powiedzieć, że te zmiany w takim kształcie zobaczymy za, mam nadzieję, kilka miesięcy. Przede wszystkim karabinek A trzy ma być lżejszy od wersji A dwa o trzydzieści deko, czyli zero przecinek trzy kilograma. Wynika to ze zmian konstrukcyjnych, które przedstawię na kolejnych slajdach.
Może to wydawać się niewielkim zyskiem, te, te trzysta gramów, ale dla żołnierza może to mieć całkiem duże znaczenie. Zmianie uległ też sposób zabezpieczenia, zabezpieczenia antykorozyjnego, co w dotychczasowych wersjach stanowiło często zgłaszany problem. Obecnie zastosowano teniferowanie, czyli to jest azotonawęglanie w kąpieli solnej. Jest to rodzaj obróbki cieplnej, cieplnochemicznej, której celem jest dyfuzyjne nasycenie powierzchni metalu azotem i węglem. Brzmi bardzo naukowo, ale podobno jest skuteczniejsze niż poprzednio zastosowane techniki. Proces ten ma zwiększyć twardość i odporność powierzchni obrabianych elementów. Kolejna ważna zmiana to brak możliwości mocowania bagnetu, co nie oznacza, że bagnet nie będzie dostarczany w ukompletowaniu z bronią. Ponadto zmiany pojawią się między innymi w tych elementach, które tutaj są zaznaczone, czyli e, zmieniona jest długość lufy, zmieniona jest kolba, suwadło, przełącznik rodzaju ognia, rączka napinacza, profil łoża, regulator gazowy. I teraz szczegóły. Zmiana konstrukcji długości lufy. Przede wszystkim lufa będzie krótsza. Krótsza, ponieważ, e, ponieważ do tej pory mieliśmy lufę szesnastocalową, w wersji A trzy będzie co to lufa czternaście i pół cala. I była ona postul-, ta zmiana postulowana była przez wielu użytkowników, e, ponieważ wielu żołnierzy narzekało na długość lufy wynoszącą szesnaście cali. Niby to tylko cztery centymetry, ale skrócenie broni o tę długość znacznie poprawia jej manewrowość, zwłaszcza w ciasnych lokacjach, czyli w terenie zabudowanym czy okopach. Oczywiście wiąże się to ze zmianą, e, balistyki pocisku, ale w bardzo pomijalnym zakresie. E, zmieniono również, e, zastosowano również gwint umożliwiający montaż, e, między innymi handlowych tłumików dźwięku. Dodatkowo zmiany obejmują układ gazowy, gdzie tłok gazowy i popychacz zostały połączone w jeden element. Zmiany są w konstrukcji kolby, gdzie użyto adapter umożliwiający zastosowanie kolb typu A R. Zastosowanie te, tego rozwiązania umożliwiało, umożliwiło również zwiększenie długości regulacji kolby. Potrzeba ta również była zgłaszana wielokrotnie przez, e, użytkowników broni, przez żołnierzy, między innymi w ramach, e, tak jak wspomniałem wcześniej, konferencji Grotowisko.
Kolejna zmiana, może już taka wizerunkowa, podnosząca e, trochę atrakcyjność lufy, bo wygląda zgrabnie ta broń, ale jednocześnie pozwoliło to na odchudzenie broni. Dzięki temu zmniejszyła się waga karabinka. Kolejna zmiana konstrukcji zespołu napinacza eliminuje często zgłaszane w ramach chociażby gwarancji czy użytkowania broni pękające nakładki napinacza. Jest to dosyć często spotykane zjawisko. Następnie zmieniono, następna zmiana eliminuje pojawiające się niesprawności, czyli wypadający podczas strzelania tłumik płomienia, który w wyniku gwintowania lufy będzie nakręcany. Urządzenie wylotowe karabinka ma być już montowane na gwint jeden dwa na dwadzieścia osiem. Obecnie jest to rozwiązanie wprasowane, wprasowania i kołkowania. I ten gwint jest, ten dwa na jeden i dwa na dwadzieścia osiem jest standardowy w przypadku konstrukcji bazujących na karabinkach A R. Więc będzie możliwość wymiany na dowolnie pasujące do karabinków M cztery czy, czy M szesnaście tłumików płomienia. Co więcej, fabryka broni opracowała własne urządzenie wylotowe, nieco przypominające te stosowane w pierwszych wersjach M szesnaście, ale też i obecnie w części karabinków L osiemdziesiąt pięć A dwa. Zmianie ma ulec także regulator gazowy, w którym zastoso-, zastosowany zostanie zmieniony zatrzask mocujący wbudowany w regulator. Będzie on miał postać dźwignienki współpracującej z zapadką. I ta zmiana powinna już na dobre wyeliminować możliwość przypadkowego wypadania regulatora, chociaż już w wersji A dwa przedłużenie, przedłużone łoże zminima-, zminimalizowało ten problem do zera. Zmiana zespołu suwadła z wkładką, e, oraz, e, zmiana tutaj konstrukcji tej szczeliny eliminuje, ogranicza, może nie eliminuje, często zgłaszaną podatność broni na zanieczyszczenia przedostające się do wnętrza broni. Kolejna zmiana to jest, e, polega na zmianie średnicy kołka wyrzutnika i długości wodzika. E, tutaj już producent, to była jego propozycja wynikająca z doświadczeń producenta. Zmiana położenia selektora rodzaju ognia była często sugerowana również przez użytkowników broni i producent przychylił się do tego, znalazł rozwiązanie i to się znajdzie już w karabinku A trzy.
Kolejna zmiana to gniazdo magazynka i komory, komory spustowej, dzięki czemu strzelec może korzystać z magazynków Magpul, e, trzeciej generacji. To są magazynki uniwersalne stosowane między innymi w karabinkach A R piętnaście, M cztery, M szesnaście czy, e, czy H K. Zmiana płaszcza komory zamkowej i nakładki łoża powoduje usztywnienie połączenia szyny i zapobiega zauważanej przez żołnierzy niestabilności końcowego elementu. Przedłużenie łoża osłaniające lufę jest zmodernizowane w taki sposób, by całkowicie zniwelować luz pomiędzy nim a płaszczem komory zamkowej. Użytkownicy narzekają bowiem na to, że łoże wykazuje niewielki luz na mocowaniu, przez co dyskusyjnym jest montowanie mechanicznych przyrządów celowniczych na szynie na końcu łoża. W wersji A, w wersji A trzy karabinek ma dostać klucz ustalający, mający postać niewielkiego występu w tylnej części szyny, który będzie współpracował z płaszczem komory zamkowej. I klucz ten będzie spasowany z wewnętrzną częścią płaszczy komory, dzięki czemu ustabilizuje łoże, likwidując luz. Nowy typ zespołu gniazda zapobiega się wypinaniu pasa i uszkodzeniom mechanicznym broni. To również jest zjawisko bardzo często pojawiające się w protokołach, obserwujemy to w protokołach e, zgłaszanych, uszkodzeń zgłaszanych w ramach gwarancji, gdzie broń potrafi się wypiąć, upada, no i uszkodzeniom ulega już później zespół celownika i inne elementy karabinka. Tutaj już pułkownik Misiak zdążył wspomnieć o rodzinie produktów M S B S, więc może tutaj już nie będę skupiał się nad opisem tej broni. Chcę tylko zaznaczyć jedno, że zgodnie z rekomendacjami producenta dostawy subkarabinka w układzie kolbowym możliwe będą już w wersji A trzy dostawy w drugim półroczu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W tej chwili producent zgłasza możliwość dostaw tej broni, ale w wersji A dwa. Jako że docelowo będziemy chcieli mieć w siłach zbrojnych karabinki w wersji A trzy, chcemy, żeby ta kompatybilność została zachowana. W związku z tym podjęliśmy decyzję, żeby już nie kupować tych subkarabinków w wersji A dwa, ale w wersji A trzy i jak dobrze wszystko pójdzie, to w przyszłym roku, od połowy roku będziemy te karabinki pozyskiwać. Tutaj oczywiście musi być cała procedura, to co wspomniałem wcześniej, badań typu, dokumentacja, cała procedura, no niestety kilka miesięcy musi potrwać.
No mamy jeszcze karabinek bezkolbowy, tak zwany bullpup. Podobnie jak w przypadku subkarabinka, również dokumentacja została już zatwierdzona w ubiegłym roku, czyli producent jest gotów do dostaw, z tym, że znowu jest to w wersji A dwa, w związku z tym, że chcemy mieć już wszyscy, całą, całą rodzinę M S B z wersji A trzy, więc również producent potrzebuje czasu. W związku z tym, zgodnie z jego deklaracjami, bardzo prawdopodobny jest początek dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Tutaj jeszcze propozycja producenta, bullpup z granatnikiem podwieszanym. Możliwa jest również taka konstrukcja. Także kończąc, trzeba, by, trzeba mieć na uwadze to, że cały proces modernizacji, cały proces unowocześniania broni wymaga zachowania pewnych procesów, które potrzebują czasu. Ale dążymy do tego, żeby wszystkie wasze uwagi, mówię wasze tutaj siedzących, były przez producenta wysłuchane i wprowadzamy te zmiany w miarę możliwości. Kiedy będzie wersja A cztery, popracujmy na wersji A trzy. Mam nadzieję, że wszystkie bolączki wersji A jeden, A dwa zostaną wyeliminowane i, i wersję A cztery może wprowadzimy za dziesięć lat, a jak nie, to może za dwa. Także oczekujemy kolejnych uwag. E, zgodnie z deklaracją dowódcy W O T generała Stańczyka w czerwcu kolejna edycja Grotowiska. Mam nadzieję, że do Grotowiska już uda się pozyskać karabinki w wersji A trzy, więc mamy nadzieję, że już posłuchamy pierwszych doświadczeń, pierwszych uwag dotyczących tegoż karabinka. Wiem, że niektórzy panowie już, e, mieli do czynienia z wersją karabinka A trzy cywilną. Twierdzą, że karabinek jest lepszy od A dwa i może nasza wersja wojskowa będzie podobnie też oceniana. Dziękuję.